Ciążowe zachcianki prezentują domową skórkę pomarańczową. Skórka pomarańczowa idealnie pasuje do ciast i pączków. Można ją szybko przygotować samemu. Potrzebujemy pomarańcze, cukier i wodę. Pomarańcze dokładnie umyłam i sparzyłam. Teraz odcinam od nich górną i dolną część. Pozostałą skórę nacinam i obieram pomarańcze. Każdy kawałek skóry kroję na pół i usuwam jak najwięcej białej części. Kroję w kostkę. Skórkę wkładam do garnka z wodą i gotuję 3 minuty. Następnie przecedzam i przelewam zimną wodą, w ten sposób usuwam gorycz. Do garnka wlewam 10 łyżek wody i 10 łyżek cukru, gotuję aż cukier się rozpuści, a następnie dodaję skórkę. Gotuję ją około 20 minut na małym ogniu. Skórka w tym czasie zrobi się szklista. Odcedzam i wykładam na ręcznik papierowy lub serwetkę i osuszam. Przekładam do słoika, zamykam i gotowe. Dokładny przepis znajdziecie na moim blogu www.ciążowezachcianki.blogspot.com. Zapraszam!